Jesteśmy na Bike Expo na Stadionie Narodowym w Warszawie, czyli największych targach rowerowych, więc każdy, kto jest zainteresowany rowerami i wszystkim tym, co jest z rowerami związane, może tutaj przyjść i znaleźć dla siebie sprzęt, ciuchy, kaski.
Dzisiaj na Bike Expo Narodowy Test Rowerowy miałem okazję opowiedzieć Wam o swoim wyzwaniu 365 Triathlon, na który gorąco zachęcam. To mnie najbardziej zachwyciło to rowerki różne dziecięce, akcesoria rowerowe, więc ja dla mojego 2,5-latka chodziłem tutaj zachwycony, szukałem, co jeszcze mogę dokupić, czym upgrade'ować jego rower.
Ta edycja już w 2023 roku jest tak fantastyczna. Tłumy ludzi, widać wielkie zainteresowanie, widać, jak rower w Polsce stał się ważny, ile jest wystawców tutaj, a przede wszystkim wielka, wielka rzesza ludzi, którzy przychodzą tutaj, oglądają rowery, to są wszystko sympatycy jazdy na rowerze, także jeszcze raz wielkie gratulacje dla organizatorów Bike Expo tutaj na Stadionie Narodowym. Uważam, jest szczególnie na otwarcie sezonu, bo szykujemy się do otwarcia sezonu, jest to naprawdę wielkie, wielkie wydarzenie i tutaj będziemy trzymali kciuki, będziemy wspierali, żeby jak najbardziej się rozwijał.
Nie ma drugich takich dwóch dni w roku, jak te, które spędzamy na Bike Expo Narodowy Test Rowerowy. Słuchajcie, tylu ludzi, ile tutaj udaje się spotkać, z iloma udaje się porozmawiać, to wszystko, co można tutaj zobaczyć, ale przede wszystkim te spotkania. Ja po raz drugi jestem tutaj jako Tour de Tour Cafe razem z całą załogą i naprawdę, gdzie przychodzą napić się kawy, ale przychodzą przede wszystkim porozmawiać, przychodzą zrobić sobie zdjęcie.
Jesteśmy zachwyceni atmosferą, jesteśmy zachwyceni ogromną frekwencją i ilością odwiedzających nas gości. To znakomita okazja, żeby zaprezentować bardzo szeroką ofertę Ekoja.
Witam Was na targach Bike Expo. My dzisiaj jesteśmy na 70 metrach powierzchni, na której wystawiamy się z Husqvarną, Raimonem, Feltem i Cannondale'em. Ilość osób odwiedzających nasze stanowisko jest niewyobrażalna, także jesteśmy bardzo szczęśliwi z tego powodu, że mogliśmy wziąć udział w tej imprezie. Mamy również stanowisko testowe, na którym mamy do testów właśnie modele Husqvarny, Raimona czy Felta. I powiem Wam, że od wczoraj do dzisiaj mamy setki wypożyczeń, także tym bardziej z tego powodu jesteśmy przekosmicznie zadowoleni. Dzięki!
Jesteśmy tutaj pierwszy raz, wystawiamy się na Bike Expo w tym roku. Polecamy, zapraszamy na przyszły rok. Jesteśmy bardzo zadowoleni, bardzo dużo osób w tym roku odwiedziło Bike Expo, nasze stoisko Oakley. Zapraszamy w przyszłym roku, będziemy tutaj razem z Wami z nowymi technologiami. Cześć!
Opłaca się postawić wszystko na jedną kartę i dzięki temu, dzięki naszym partnerom, firmie Tour de Pologne, firmie Decathlon Polska, Bafang Electric oraz wszystkim naszym wystawcom i przede wszystkim odwiedzających, którzy przyszli tutaj bardzo, bardzo licznie w tym roku. Zrobiliśmy piątą, chyba najlepszą edycję Bike Expo Narodowy Test Rowerowy, a w przyszłym roku zapraszamy już na płytę pod dachem. Nic nas nie zatrzyma.
Było super, niesamowicie dużo ludzi, bardzo fajnie, że byliście i zapraszam na przyszłe edycje.
Zachęcam Was do uczestnictwa w kolejnych edycjach, ponieważ jest to wspaniałe miejsce w samym centrum Warszawy.
Wpadajcie, za rok trzeba na tych targach po prostu być.